Chciałam Państwu polecić kilka książek. Zacznę od zupełnej nowości. Książka, która do nas przyszła wczoraj. Jest to biografia Kate Bush, kompozytorki, autorki tekstu, tancerki, człowiek orkiestry, która swoją karierę rozpoczęła pod koniec lat 70. Jest autorką takich przebojów jak Babuszka, Red Shoe, Wichrowe Wzgórza czy Running Up the Hill. Piosenka, która została ostatnio spopularyzowana przez jeden z seriali. Kate Bush, autorstwa Toma Doyle. Kate Bush w 50 odsłonach. Druga książka, powieść Martyny Bundy, Kaszubki, pochodzącej z Kartuz. Niebieski kot. Jest to przegląd, może takie przejście przez 7 wieków historii Kartuz. Rozpoczyna się w XIV wieku, gdy mnich z zakonu Kartuzów przybywa do terenów, na tereny północne, północnej Polski i buduje klasztor Kartuzów. W powieści występują osoby autentyczne, historyczne, zdarzenia, które miały miejsce w okolicach Kartuz oraz postacie fikcyjne i wydarzenia również, które do książki jakby umieściła autorka. Autorka także snuje dosyć ciekawe opowieści na temat nauki, na temat duchowości, na temat tego, co racjonalne i tego, co nieracjonalne. Wszystkim wydarzeniom, które dzieją się w okolicach Kartuz, w klasztorze, przygląda się tytułowy niebieski kot, czyli kolejne jakby pokolenie niebieskich kotów z rasy Kartuzów. Polecam tę książkę bardzo gorąco. Książka Douglasa Stewarta, Szkota, książka debiutanta literackiego, która została nominowana natychmiast do większości nagród literackich, między innymi nagrody Bookera. Sugarbane. Jest to książka O chłopcu Shugabainie. Głównym bohaterem jest właśnie chłopiec Shugabane, którego matka Agnes Bain jest osobą chorą na chorobę alkoholową. Książka tak naprawdę opowiada o beznadziei, o pozorach, w które stroi się matka, aby ukryć swoją chorobę, a także o małym chłopcu, który jako jedyny z trojga rodzeństwa zostaje z matką po to, żeby się nią opiekować. Książka jest przygnębiająca, trudna, ale z gatunku takich książek, które się czyta, odkłada czasami z nadmiaru emocji i znowu do niej wraca. Bardzo tę książkę polecam. Na koniec dwie książki bardzo mocne w swoim przekazie. Pierwsza jest to książka Wasilija Grossmana Życie i los. Wasilij Grossman był korespondentem wojennym w czasie II wojny światowej. Książkę ukończył w 1958 roku. Książka ta, czyli maszynopis książki oraz nawet taśma z maszyny zostały natychmiast skonfiskowane. Książka miała się nigdy nie ukazać. Przyjaciele autora już po jego śmierci sfotografowali rękopis strona po stronie i przemycili tą książkę na zachód. Książka ukazała się w 1984 roku w Szwajcarii. Książka opowiada losy jednej rodziny w trakcie II wojny światowej. Akcja dzieje się w różnych miejscach sowieckiego imperium, także w obozie dla jeńców wojennych oraz jednym z obozów Gułagu. Dużo miejsca autor poświęcił opisowi bitwy stalingradzkiej, w której brał udział. Książka jest także bardzo mocnym oskarżeniem systemu sowieckiego. I druga książka o podobnej tematyce, książka Jonathana Littella Łaskawe. Bohaterem tej książki z kolei jest fikcyjna postać oficera SS, zbrodniarza, który dożywa swoich dni jako dyrektor fabryki koronek we Francji. Książka zgarnęła praktycznie wszystkie nagrody francuskie, gdy się ukazała. Sprzedana w ponad milionie egzemplarzy. Dużą część także tej książki zawiera opis Bitwy Stalingradzkiej, czyli podobnie jak i u Grossmana. Można sobie jak gdyby porównać te opisy naocznego świadka Bitwie Stalingradzkiej oraz autora, który na pewno korzystał z źródeł historycznych. Książka jest momentami bardzo brutalna. Autor używa bardzo mocnego, dosadnego i czasami bardzo brutalnego języka. Ale w zestawieniu tych dwóch książek o tej samej tematyce, jedna będąca oskarżeniem sowieckiego systemu, druga z kolei o tym, że kara nie zawsze jest przynależna do zbrodniarza, że zbrodniarz równie dobrze może spokojnie sobie żyć po wojnie.